Cześć, witam Cię serdecznie w nowym odcinku z Hearthstone'a z dodatku w objęciach Szmaragdowego Snu. Dzisiaj czas na Maga, jego nowa wersja, która wyszła pod Hero Power przesycenia z mieszanką Protosów, czyli trochę z poprzedniego dodatku. Bardzo fajnie działa. Ogólnie pojawił się już wcześniej odcinek na temat Maga pod Hero Power, tylko to była karczemna bójka, ta przedpremierowa. I tam nie można było używać wszystkich kart, ani craftować nowych kart, tylko można było używać tych, co się, co, co już mieliśmy, co padły nam z talii, z, z pakietów. W związku z tym e, tamten, tamten deck nie wyglądał tak, jak powinien. Tutaj pojawiła się wersja, którą chcę Ci teraz zademonstrować, która jest już o wiele bardziej zbliżona do ideału. Oczywiście nie twierdzę, że nie będzie tu żadnych zmian, bo tak naprawdę jest dopiero kilka dni minęło od wyjścia dodatku, więc wszystko jeszcze jest sprawdzane, co działa, co nie. Natomiast ten deck dobrze się sprawdza i podejrzewam, że jeżeli będą jakieś zmiany, to niewielkie. Natomiast jest bardzo fajny i bez problemu można nim grać. W dodatku jest bardzo potężny, tak szczerze mówiąc, i o wiele lepszy niż zakładałem na początku, bo naprawdę można fajnie obijać przeciwnika, stawiać sobie te ogniki i to robi po, po naprawdę niezłą robotę. Jeżeli chodzi o deck, mamy Breloka ze Skarabeuszem. Karta jest ok, nie musi być, ale czasami trafi nam się jakaś fajna opcja na wyciągnięcie dwójki jakiejś sensownej, no bo tak naprawdę trochę ciężko u nas early game'em. Oczywiście mamy jakieś tam dwójki na to, żeby rzucić w tym, w tej, w tym początkowym etapie, ale taki brelok też nie zaszkodzi. Ogólnie była też wersja z dwoma sztukami, ja uważam, że jeden w zupełności wystarczy, bo to mówię, to jest karta akurat, która jest, ale być nie musi. Działo fotonowe, karta jest pożądana, dlatego że to jest mieszanka z protosami. W związku z tym pod tego kolosa, w związku z tym musimy sobie obniżyć jego koszt, bo za dwanaście many nie będziemy w stanie go rzucić. Generator osłon, przeżywajka plus yy, po prostu opcja na tańsze rzucenie spela i pakowanie, yy, ładowanie damage'a temu kolosowi. Poborca duszyczek typowo pod boostowanie Hero Power, pod imbue. Przesycamy jak najwięcej możemy. Ryceru, też karta obowiązkowa do przesycenia. Wróżenie, elegancki draw. E, ognika bardzo łatwo jest postawić na stół, czy to po prostu poborca nam daje darmowego ognika, czy po prostu rzucamy Hero Power. Pojawia się armia ogników, niszczymy sobie jednego i za dwa many dobieramy trzy karty. Mega fajna, e, mega fajny deal. Cewka, kolejne zaklęcie pod Protosu, pod Kolosa, dodaje pięć stronnika, całkiem sporo. Jeszcze dostajemy losowe zaklęcie Protosów. Kolejna opcja, żeby ten Kolos uderzył potem jak najwięcej. Promień otchłani, szczerze mówiąc bardzo łatwo go obniżyć tego koszta, wtedy ma plus dwa, plus dwa, jeżeli kosztuje zero. A karta, która coś robi po wejściu na stół, ma zryw, boską tarczę, teraz coś traduje. Fajnie tą kartę mieć. Strażniczka, typowa karta od przesycenie, zagięcie czasoprzestrzeni, dobieramy, dobieramy dwie karty i y, kładziemy trzy cztery na stół. Fajnie się kombi z generatorem osłon, bo wtedy kosztuje tylko dwa.
Ognikowa jeźdźczyni, bardzo fajna piątka pod Hero Power, kładziemy ją, ona nam przesyca i jeszcze używa tego Hero Power za darmo. Śnieżny ślizgacz, spoko karta na przeżywajkę, na, tylko niestety mam jedną sztukę w talii, nie bardzo mam za co wyjąć tą drugą, żeby wsadzić. Myślałem ewentualnie o tym breloku ze skarabeuszem, ale żeby wyjąć i wsadzić drugiego ślizgacza, ale poszedłem na kompromis, wsadziłem po jednej sztuce i tego i tego. Bardzo fajna opcja, zwłaszcza jeżeli gramy na coś, co ma dużych stronników, bo blokuje ich fajnie i daje nam sporo armora. Khadgar, spoko opcja, chociaż szczerze mówiąc ta kula mądrości często działa jak kula głupoty, kiedy trzeba dobić na przykład przeciwnika, bo jest na przykład ma sześć H P, czyli zamiast wyciągnąć fireballa. Czasami tak się dzieje, ale też często na przykład wyciąga coś, co nam zupełnie nie jest potrzebne. Na przykład sekret, <laughs> sekret, lodowa zbroja, żebyśmy dostali armor, mimo że nie potrzebujemy, albo po prostu uderza w jakiegoś stronnika. Ogólnie z tą kartą mam takie doświadczenie, że nie wiem, sześćdziesiąt do czterdziestu procent, że sześćdziesiąt działało nie tak jak trzeba, czterdzieści działa jak trzeba. Chociaż mówię, to nie, rzadko jest sytuacja, że potrzebujemy dobić i akurat rzucamy Khadgara z nadzieją, że on dobije, tylko raczej po prostu rzucamy jako sześcioturowy drop w wolnej chwili i po prostu korzystamy z tego, z, z tych profitów, które da, ta, ta kula mądrości nam da, czyli sześć jakichś tam darmowych speli, rzekomo mające wpłynąć na rozgrywkę. No z założenia będą to dobre, ale praktyka pokazuje, że jest różnie. Nie powiem, że ta karta jest słaba i zła, bo nie jest, co bym skłamał, natomiast karta jest ok, tylko że niestety nie, czasami nie wchodzi tak, jakbyśmy chcieli, tak jakbyśmy sobie tego życzyli. Artanis, fajna opcja, tutaj nie ma co się przejmować tym, że mm, przesi-, przes-, zmienimy sobie Hero Power, bo na przykład za-, przesycimy sobie je poprzednimi kartami, a potem wrzucamy takiego Artanisa i nasze Hero Power jest zupełnie inne, te, te bliźniacze ostrza. E, to jest dobre, żeby na przykład przeżyć, dać sobie tego Divine Shielda, ale jeżeli potem unormujemy sytuację na stole i chcemy wrócić do, do ogników, po prostu kładziemy kartę z przesyceniem jeszcze raz i nasze Hero Power wraca do poprzedniego i jest tak samo zbufowane, e, wyprze-, przesycone, zanim było, gdy rzuciliśmy Artanisa. Zilliax e, tak naprawdę nie musi być w tym deku, wsadziłem go, bo fajnie się może skombić, gdy już mamy przesycone Hero Power, to mamy armię ogników na stole, fajnie jest go rzucić, wtedy oni wszyscy więcej biją, to może nawet posłużyć za jakiś lethal. Także mi się ta karta podoba, no i można testować. Oczywiście nie jest obowiązkowy, ja go wsadziłem, bo mi to jakoś fajnie działa. Aessina, potężny power spike w tym deku, bo te ogniki bardzo łatwo tak naprawdę po-, postawić, one bardzo łatwo giną, w związku z tym te dwadzieścia obrażeń tak naprawdę łatwo jest wydobyć. E, poza tym mamy jeszcze Malorna, który być może da nam kolejną Aesinę. Mi się tak zdarzyło, że miałem dwie w jednej grze, także spoko opcja, mm, dlatego też Malorn jest wsadzany. No ale też nie tylko, bo to jest na tyle uniwersalna karta, że można wyciągnąć dzikiego boga, którego w danym momencie będziemy potrzebować.
E, czy się obronić, czy coś dobić, czy coś zniszczyć na, na, na szybko, no to Malor się sprawdzi bardzo dobrze z założenia. E, Kolos, tak naprawdę core tego deku, bo chodzi też o to, żeby, jeżeli, znaczy core, duże, duża część tego deku, bo tak naprawdę część to jest ogniki, przesycenie Hero Power i bicie przeciwnika tymi ognikami, Hero Powerem, a Kolos tak naprawdę łatwo go tutaj zbufować, robi potężną robotę wchodząc na stół, potrafi na przykład za, e, uderzyć za kilkanaście punktów dwukrotnie, w związku z tym może służyć za fajny lethal. Przestwór, biorąc pod uwagę, że te ogniki bardzo łatwo postawić i zniszczyć, to bardzo szybko te jego koszty są zmniejszane. Bardzo fajna obszarówka, mega grywalna karta, jak najbardziej się sprawdza. Co tu jeszcze można ewentualnie grać? Można by pomyśleć o, o iskierce życia. Też jakoś by tam się sprawdziło. Można pomyśleć o artefaktorze jako takiej przeżywajce. Kielich bryzy też można by tam pomyśleć, żeby za coś go wsadzić. Tajemny glif jak najbardziej. Można, jest bardzo uniwersalna karta. Co tu jeszcze z ciekawszych? Tego raczej nie. Można ewentualnie pomyśleć o Gwiezdnym Wezbraniu. Bardzo fajnie czyści, tylko jednego stronnika niestety, ale bardzo fajne obrażenia mogą, może mu zadać. Kłonzu też może znaleźć swoje miejsce jak najbardziej. E, tylko w tym, tylko akurat po prostu w, te, w tej sytuacji można by za go wsadzić na przykład za ten brelok, ale uznałem, że pokażę wam wersję taką. E, można śmiało wymienić, z tym, czy to za ślizgacza, czy za brelok, z tym nie ma żadnego problemu. Kłonzu też jest bardzo dobrą kartą, bardzo fajną, z dobrymi statystykami, tania, no i dają dodatkową kartę z założenia dobrą. No też jeżeli będzie zła, no to możemy oddać przeciwnikowi, chociaż wątpię, żebyśmy z tego, z tej opcji za często korzystali. Lunozwierz też karta on rzeczywiście może posłużyć, bo te daje nam sporo pancerza, przeżywajka, więc te, mówię, te, te wersje te, tego deku będą jeszcze ewoluowały, bo i Kłonzu, i Lunozwierz są jak najbardziej ok. E, tak jak mówiłem wcześniej, ślizgacz można gdzieś tam drugą sztukę wsadzić. Mm, I tak naprawdę z tych ciekawszych kart to było tyle. E, tak mi się ogólnie podoba. Myślę, że można uczciwą rangę nim wbić. No i naprawdę bardzo fajnie działa. Także widzimy się za chwilę w, nas, w nas kolejnych grach i pokażę Ci, jak to w praktyce wygląda.
Rozpocznie się gra.
Czyżby to był Jade Golem, znaczy Golem Druid. Przede wszystkim, jeżeli chodzi o rękę startową, szukamy karty z przesyceniami. W dekach na przesyceniach zawsze szukamy kart z przesyceniem. Tu nam doszło fajnie. Czyli przede wszystkim szukamy tego, przede wszystkim szukamy tego. Szukamy czwórki tej trzeposkrzydłej.
Zależnie od tego, na co stoimy, można zostawić działo fotonowe, można zostawić cewkę rezonansową, brelok ze skarabeuszem też można ogólnie zostawić. Resztę tak naprawdę bym wyrzucał. Jeżeli bym stał, wiedział, że stoję na coś agresywnego, to jeszcze mógłbym zostawić ewentualnie promień otchłani. Golem Druid jest akurat taki, że potrzebuje tur, żeby się rozpędzić. W związku z tym musimy na niego nacierać. Jak najszybciej nacierać, nacierać, nacierać. Żeby nie zdążył sobie tych, tych golemów tak naprawdę bardzo napompować. A on to miał samo z siebie? Niedźwiedzią obsługę? No nie wiem. Nie podchodzi mi ta karta. Ogólnie na, w tym deku, a w ogóle na rankedy. Ona jest fajna na areny, tam się sprawdza, ale na rankedy bym jej nie wyciągał. Trzy, no więc wchodzę z tym i dorzucam ognika. Nie będę tutaj się szczypał z nim, bo chcemy presję, presję i jeszcze raz presję robić. Już nie patrzę na to, że może mi się przydać do komba na draw trzech kart, bo nawet nie mam tego, tego drawu na ręku, tylko, ale nawet gdybym miał, to i tak bym go rzucił. Nacieramy i jeszcze raz nacieramy. No dobrze, nawet jeżeli wziął sześć dwa po stole, bo na pewno to, no właśnie, no to i tak za trzy tury dopiero. E, wchodzę z tym. Jak chcesz, to sobie bij, czwórkę w łeb. Dla mnie dobrze. Mamy zagranie na kolejną, mamy, jeżeli rzuci miśka z tauntem, to mamy tego. O! Naprawdę? Za cztery w łeb? Dobrze, ja bym to zrobił tak. Zrobiłbym tak. I Hero Power. Że jak wrzuci miśka z tauntem, od razu te ogniki zawsze coś mu zrobią. I tak, czy będziesz chciał zaatakować teraz <laughs> czwórkę w łeb, żeby uderzyć dwa po stole? Mimo że dwójka przeżyje, ta i to przeżyje. Nie sądzę. Fotosynteza pewnie wiedzie. Tylko że za dużo tym nie zdziała. Postawi sobie najwyżej mm, golema na stół. Swipe? A, wyciągnął z fotosyntezy. No to to mu się udało akurat. To nie powiem, udało mu się. Eee, no to jedyne, co nam pozostaje, chociaż wolałbym to zrobić mając sześć many. Eee, siedem many, mamy sześć. No ale nie mam wyjścia, muszę zrobić tak. Ale wszystko dostanie w łeb.
Znowu swipe! Co jest z tym deckiem? Z jednej fotosyntezy dobrać dwa swipe'y. Eee, zaklęcie protosów kosztuje dwa mniej. Poproszę. Rzuć to. Traf. Chociaż raz. Dobrze, nawet lepiej. Minus jest taki, że czyści mi cały stół bronią, uderzając mi mnie w łeb. Natomiast jest bardzo w defensywie. Te dwa swipe'y z fotosyntezy po prostu... Mm, R N G, Hearthstone. Plus jest taki, że mamy dob-, dość dobrze, bo już jest pięć przesycone Hero Power. Minus taki, że mamy jeden życia wszyscy po stole. Serio? Co to jest? Nie wierzę w tego gościa. To z następnej. Eee, wchodzę tak, wchodzę tak. Wchodzę tak. Serio? Ani razu nie trafić. Więc rzucam na zapas teraz już to. Nie dobraliśmy żadnego działa fotonowego. Nie mam nic, co sprawiłoby, że koszt kolosa zostanie zmniejszony.
Rośnijcie duże i silne.
Wow! Jaka O P karta weszła na stół! Klękajcie narody! Pięć many. Trzy na sześć. Gdy rzucisz zaklęcie natury, przyzwij drzewca dwa dwa z agonią. Otrzymujesz kopię zaklęcia, które teraz rzucisz. Jaki place! O mój Boże!
Czas ucieka.
Wola Boga, jakie place'y! Drzewiec życia dwa dwa z agonią. Daj mi omena. Daj mi omena.
No nie bardzo. Ursok. Czy ja chcę Ursoka rzucać? Nie, nie chcę Ursoka rzucać, bo jak Ursok zacznie mi obijać y, ogniki, to będzie źle. Poza tym Ursok rozbije się o tego, a tego nie chcę. W związku z tym wolę to. Eee, wolę to. I zrobić tak. Pójść trzy razy w buff. Dzięki temu przeżyją. cztery, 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 cztery i cztery. Tu wszystko wyliczyłem, tu. Ym, wszystko mam dosłownie wyliczone na styk. Hunter, więc na pewno zostawiam Taunta, wyrzucam Kolosa i zostawię sobie jako na zniszczenie czegoś, co będzie, co będzie spore. Będzie musiało jak najszybciej paść. No, przestwór nie, to nie jest to, co chcemy. Na pewno nie. Dalej nie mam zagrania.
Już lepiej, prawda?
Czyli to jest O T K Hunter. Idę z tym, albo nie. Rzucam to. Nie chcemy rzucać tego, bo to była tylko głupia dwójka. A to może zczyścić coś potężniejszego. Na przykład to, tylko teraz nie mam jak tego uderzyć. E, ale też pójdę w to.
Korzenie użyczają swej siły.
O, i on też gra tą, tego tkacza. Moim zdaniem fajny wybór. E, pójdę w to. Zobaczę, co dobiorę. E, nie, nie rzucam tego. Chciałem dorzucić, ale skąpię sobie z tym, więc nie ma potrzeby. Muszę rzucić tu z nadzieją, że trafi. Oczywiście nie trafił. Ale to się fajnie ze sobą połączy. Co to za jajko? E, dobrze, więc robię takie. E, robię... Hmm, robię takie. Kopiuję.
A co tutaj będzie? Otrzymujesz kopię losowej bestii swojej talii, kosztuje trzy mniej. Nie chcemy tego bić. E, dlatego też zaatakowałem tym, bo ten jakby straci Divine Shielda, zginie od jedynki, a ten nie. W związku z tym rzucam jeden, mam nadzieję, że nie trafi w tego. No niestety trafił. Ale jak to się mówi, jak ktoś ma pecha, to złamie palec grzebiąc w dupie. Więc nie, nie dziwię się nawet to, nawet temu. Na pewno ściągam mu e, ognikiem to. E, pójdę w Zilliaxa. Dzięki temu e, on będzie miał cztery i go zabiję. I Hero Power. Czy to będzie tylko jeden głupi ognik? No bo to Hero Power jeszcze nie jest przesycone tak jak powinno. No właśnie, Zilliaxa tracę, bo to był tylko na jeden place. On najlepiej wchodzi, jak jest armia ogników na stole. Dobrze, zrobię tak, zrobię tak. Eee, ile tu będzie? Jeden, malutko. E, zrobię tak już na zapas. Zaatakuję ognikiem, zniszczę ognika, dobiorę i wszystko w twarz. Niedźwiedź górski. Mocne. Ile razy jesteśmy przy scenie? Raz. Czyli nie ma sensu rzucać Malorna, bo wyciągniemy za dziesięć stronnika, tego nie chcemy. Eee, w tym przypadku e, pójdę w to. Może Artanis? No niestety. Artanisa nie wyciągnąłem. Ale pójdę... E... Dobra. Zrobię tak. Mm, zrobię tak. Dalej miśki mają taunta. Pójdę w to. No słabiutko bije. Uderzę, może trafi. No nie trafił nic. W związku z tym uderzę go raz. Żeby ognik w następnej turze mógł jakiś go dokończyć. A to, że może mi zniszczyć tą trójkę, to na to nie patrzę.
Z Malorna możemy drugą Aesinę wyciągnąć, tylko jeszcze nam musi kolejne dziesięć paść. Teraz trochę strach rzucać tego, te ogniki, jak stoi ten na stole. Myślę, że pójdę w to. W twarz. Na pewno rzucę to. Na pewno uderzę tak. Zobaczymy, co dostanie. Co dostałeś? Kradzież życia. W związku z tym, że dostał kradzież życia, nie chcę go healować. I dobijam e, wilka. Nie mam kuli Khadgara, więc mogę śmiało atakować. Gdybym miał kulę, no nie chciałbym atakować, no chyba że to był stan wyższej konieczności, to bym stracił jedno, jedno durability broni, żeby po prostu dobić tego wilka. Ale to musiało być po prostu warte, gra warta świeczki. Król Pluszor na samym końcu był. No dobrze, pewnie go sobie cofnie gorzelnikiem. Chyba że on był skopiowany. Nie był. Czy ty chcesz powiedzieć, że rzucasz Pluszora tako i nie chcesz go cofnąć? To jakie będzie twoje win condition? Niestety nie jestem przesycony. Hm. Ani trochę. Więc Malorn mi tutaj nie siądzie. Ale przecież ja kończę w tym momencie grę rzucając kolosa. Fajnie zniszczony. Mamy to. Szaman, czyli zostawiam wszystko, co tutaj mam. Chociaż to mogę wyrzucić, bo mi niepotrzebne, ale mega fajne rozdanie. Bardzo mi się to rozdanie podoba. No i to też może być, chyba nawet lepsze niż to, co było, bo od razu możemy zabić jakiegoś stronnika. Od razu wchodzę z coinem. Nie czekam. Szaman ma to do siebie, że szybko zasypuje stół stronnikami. W związku z tym, że mam zagranie na kolejną turę w postaci kolejnej dwójki, chcę sobie już coś mieć na stole. Tego to, ten totem akurat chcę zabić, bo on ma spell, który bije dwa, a z tym totem trzy, więc mógłbym iść poczyścić stronnika. Jakiś healujący totem czy ognisty chyba bym nie zabijał. Raczej nie zabijałbym. Ten totem jest bardzo wredny, więc trzeba go jak najszybciej sprzątnąć. Wolne zagranie z jego strony, więc chcemy to jakoś wykorzystać. To się fajnie by skombiło w tą trzecią turę, ale on nic nie ma na stole, więc pozostaje mi tylko to.
Mamy czwórkę. Mamy na piątą ewentualnie.
Menażeria jest dostępna wyłącznie dla gości.
Pustosz. Dobrze. E, cztery many. Czemu te cztery many kosztowałeś? Aha, bo za pomocą tego. Więc w tym momencie robię tak. Robię tak. Zobaczę, co mi doszło. Ok, dobijam go ognikiem i w łeb. Dobrze wyszło. O właśnie o tym spellu mówiłem, że z totemem biłby za trzy, więc taka dwójka zostałaby zczyszczona. Tak to musiał zmarnować na ognika. Myślę, że pójdę sobie w Hero Power, zwłaszcza, że znaczy biję dwa, malutko. Ale tak, chociaż nie, w czwórkę lepiej pójść. Bo nie mam gwarancji, w co trafi to Hero Power, gdyby biło za cztery, za pięć to ok. Ja bym niemal pewny, że żaby zostaną zniszczone, a on dostanie w łeb, ale jest jeszcze za słaby, żeby, żeby coś tutaj tworzyć. Za duża nie wiadomo. Lepiej pewne zagranie. E, chyba że nie wiedziałem, że dobiorę to. A czwórka będzie dobra na następną turę, kiedy połączę czwórkę z Hero Powerem. Więc w tym momencie poszedłbym w to.
Użycz mi swe moce.
E, teraz w to. No właśnie. E, I tak naprawdę dorzucę sobie tego Zilliaxa. Mimo że ogniki jeszcze śpią. Idealnym matchupem byłoby, idealnym place'em byłoby tak naprawdę rzucić tego Zilliaxa wtedy, kiedy ogniki już mogą atakować. Ale no, zmusiliśmy go do użycia heksa i do zagrania, które nic mu nie daje. Więc na pewno chcemy to wykorzystać. E, dwa, cztery, sześć, osiem, dziewięć. On to dziewięć damage'a. Mhm. Dobra. Na pewno tak.
Mocno mnie szepcze.
Robię tak. trzy. I używam sobie już na zapas. Dobre, ratuję go to. Ale, a nie, dostanie armor, więc okej, rozumiem to. E, pójdę w takie. Pójdę w takie. W takie. Teraz rzucam, e, ile bije Hero Power? trzy, więc nie rzucam takie.
Rzucam takie, takie i takie. Ognika trzymam, przez to, że mógł sobie rzucić, połączyć to z tym. Będzie pewnie szukał wulkanu. Oczywiście, że tak. Spory heal. Więc ja idę w to.
Podążaj za trzeposkrzydłymi!
E, pójdę sobie w draw. E, pójdę sobie w to. Jeszcze tego dorzucę. I Hero Power. Nie spodziewam się wulkanu kolejnego. Bo właśnie stworzył z triangulacji, więc nie powinien mieć teraz. Chyba że dobrał. Wygląda na to, że nie. A w następnej turze bije dziesięć.
To zabawka.
I kończymy go kolosem. Co prawda kolos tutaj nie jest jakiś przekoksany, ale na równy lethal yy, idealnie się sprawdził. Tutaj wszystko obliczyłem, tutaj yy, wszystko tutaj miałem wyliczone, ile kolos będzie bił. Zapraszam do kolejnej.